Cześć, witam wszystkich! Z tej strony Drwal Rębajło. Dzisiaj wrąbiemy w Magic the Gathering, zajmiemy się pierwszym z zestawów z Kaladeshu, który otrzymaliśmy w wielkiej paczce od M T G Spotu. Na dobry początek weźmiemy coś małego, czyli to. Paczka sprzed premiery, czyli prerelease pack. E, niewielka, ale mogąca zawierać naprawdę fajne rzeczy, jak przekonałem się choćby w przypadku Shadows over Innistrad. Także szybki unboxing tego malucha. No, to bez zbędnego przedłużania. Wygląda to tak. Wszyscy, którzy byli na turniejach, mogli się temu przyjrzeć. Ja niestety nie mogłem. Chyba po prostu poświęcenie całego dnia na grę w karty to jest jednak dla mnie troszkę za dużo. Tym bardziej cieszy mnie to, że A, M T G Spot podesłał mi tą paczuszkę. Tak. Proszę. Rozpakowywanie nie było długie. Od razu otwieramy. Tu w środku nic nie ma, to jest tylko takie coś. Ale mamy pudełko. Wow, wow, wow. Bardzo hmm, steampunkowe. No tam jest tak, to jest tak. Mm. Otworzyłem, chyba. To jest góra, tu się naciska i on się otwiera. I tu już jest wszystko. Tak, <laughs> okej. Dobra, wyjmujemy zawartość. Mamy w zawartości oczywiście przykładka na karty w kaladeszowym klimacie, bardzo fajnie, z tekturki. E, mamy kartę promo, to jest ta karta, Fumigate, całkiem fajna karta. Mamy topterek, właśnie jeden z tych topterków, które można wygrać w moim konkursie. Po złożeniu wyglądają one mniej więcej tak, jest kilka opcji do y, złożenia, można też jakąś swoją własną inwencję zrobić, więc jak najbardziej świetny gadżet. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć boosterów z Kaladeshu. I to jeszcze nie jest koniec, to jeszcze nie jest koniec. Tu oczywiście mamy kartkę z informacjami, jak budować właśnie deck Sealed, a to takie jakby e, klimatyczne, fabularne zaproszenie, tak? Gratulacje, że o tak, dołączyłeś do naszego święta wynalazców, gratulujemy, jesteś bardzo fajny, dostałeś to i to i patrzcie, wszystko podpisane. Wielki sędzia Tezzeret, ha, więc taka fabularna, fajna rzecz, Tezzeret zagnieździł się w Kaladeshu i jest tam jakąś szychą. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczmy dalej, jeszcze coś jest. Jest kosteczka, bardzo ładna, naprawdę fajna. Chyba jedna z najładniejszych, jakie do tej pory mam. I jeśli chodzi o naszą paczkę, to już jest wszystko. W środku nie ma nic więcej. Paczka bardzo zmyślnie zrobiona. A nie, jest jeszcze coś takiego. Patrzcie, możemy to wyjąć. Widzicie? Tu wyjąłem to z tej przegródki. Ciach. Mhm. Sprytne. I to się otwiera, czy co? Jest pudełko.
To jest taka skrzynka, zobaczcie. Ciach. I możemy otworzyć. Super rzecz, słuchajcie. Tu można na przykład tą kosteczkę spakować, tak? O. Tada! Już się nie zgubi. Zamykamy kuferek. Ekstra! Powiem tak, bardzo mi się podobało, wow! Bardzo mi się podobało to pudełeczko właśnie sprzed premiery, jeśli chodzi o Innistrad, ale Kaladesh moim zdaniem pobił to jeszcze. Także jeśli chodzi o zestaw sam w sobie, tak jak myślałem, no jak zwykle świetna robota. Jak zwykle nie ma na co narzekać, można tylko e, się zachwycać. Jeżeli ktoś lubi jeszcze takie gadżety, a ja lubię, to jak najbardziej na plusie. Ale dobrze, jak już się pozachwycaliśmy zestawem, to otwórzmy nasze sześć boosterów. Numer jeden. Tada. No i patrzymy. Hmm. No nie jest to topka, jest to trochę droga karta, jednak sześć many robi swoje. Jedynie do tylko na artefaktach. I jeżeli naprawdę mamy sporo many. Ale dobra, pierwsze koty za płoty. Ciach! Jest, udało się. Dobra. Może spadnie tym razem jakaś inwencja. Coś z zestawu kaladeszowych inwencji. Byłoby bardzo, bardzo przyjemnie. Hmm, dobry uncommon. I też bardzo fajna R K. To jeden z fajniejszych artefaktów, jedna z fajniejszych erek w ogóle w tym bloku, więc jak najbardziej podoba mi się ten booster. Do tego jeszcze Swamp i Servo. To był fajny booster, naprawdę fajna karta. Dobra, poszło. Jejku, naprawdę są dobrze sklejone te boostery. Okej. Mhm. Komonki całkiem w porządku. Z komonków też nie narzekamy. I coś takiego. No to jest fajna rzecz. Ma bardzo ciekawą właśnie rzecz z tymi energy counterami. Możemy je zbierać dzięki temu. Okej, w porządku. Jeżeli będziemy grać na energy counterach, jak najbardziej. Następny. Mhm, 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 mhm. O, ten jest fajny. I nie jest foil. Myślałem, że to foil land. Coś takiego. No to jest bardzo, bardzo sytuacyjna rzecz. Tu trzeba już naprawdę chcieć zbierać to życie, chcieć wydać to później, mieć pięćdziesiąt tego życia i no nie wiem, nie wiem, nie. Szczerze mówiąc, nie widzę tej karty nigdzie, sorry. <laughs> Sorry. Zostały ostatnie dwa.
Ten jest z Chandrą. Chandra, nie zawiedź mnie. Może by tak w środku Chandrę dostać, co? Ta nowa jest naprawdę, naprawdę dobra. Chyba najlepsza Chandra, jaka do tej pory wyszła. A nie ma Chandry, ale to jest też fajna karta. Tak? To jest fajny erek. Można dzięki temu bardzo fajnie współgrać z różnymi zdolnościami, z triggerowaniem ich. I ostatni. Gdyby jeszcze do tego dołożyć coś, wiecie, takiego z pierdzieknięciem, że tak powiem, no to by było coś. Trzy. Tak. Uncommon całkiem w porządku. No i coś takiego. No, nie ma szału z tą kartą. Można jej użyć. Dosyć ciekawie. Ale... Ale są lepsze, tak. Więc szału nie ma. Jeśli więc mam podsumować zawartość wszystkich boosterów z tej paczki, to zdecydowanie te trzy karty są najlepsze ze wszystkich. Wyszło całkiem nieźle, tak? Trzy erki na sześć otrzymanych naprawdę trzymają niezły poziom, więc nie ma na co narzekać. To może teraz podsumujmy ten zestaw jako całość. Tak. No cóż, to by było na tyle w tym unboxingu. Paczka sama w sobie jest naprawdę fajna, oprawa jest bardzo ładna, jak zwykle jest wszystko przygotowane na piątkę w skali szkolnej, jeśli chodzi o oprawę, no ale wiecie dobrze, że lubię takie gadżety, więc co będę wam więcej truł. Kto był na przedpremierze, niech się cieszy z posiadania tego cacka, a ja tymczasem, cóż, zapraszam was na kolejne unboxingi Wrąbiemy w Magic the Gathering, gdzie będziemy przyglądać się innym zestawom z Kaladeshu. Mamy ich jeszcze trochę, więc będzie ciekawie. Ale na razie tyle ode mnie w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki z tej i z innych serii. Na razie! Paczkę podesłał M T G Spot, w w w kropka m t g spot kropka p l.